Cześć. Dzisiaj sobie mówię, zajrzę pod maskę, co tam słychać w sercu BMeczki. No i co? Oczywiście denerwuje mnie ten wlew płynu, ten korek muszę wymienić. Tak poza tym nic tu się nie dzieje, oprócz tego, że trzeba trochę posprzątać. Jakiś jest tam piasek. <clears throat> Ja tego silnika nie myłem żadnym karcherem i tego nie będę robił, tylko po prostu pędzelkiem można ładnie tam z kurzu wyczyścić. O, może ktoś podpowie, gdzie takie korki można kupić, pewnie w serwisie i gdzieś na szrotach. Jednego koreczka nie mam. No i co? Chciałbym w tym roku przeserwisować ją porządnie. Nie wiem, czy mi się to uda. Na pewno warto, bo silniczek chodzi super, nic się nie dzieje. Gdzie miałem doświadczenia w BMeczkach różne, głównie gotujące się silniki, te sprawy. <clears throat> Tutaj się nic nie dzieje, ładnie jeździ, dużo pali. No i właśnie to jest to. Ale bardziej denerwuje mnie sprawa reflektorów, ponieważ jest coś takiego. No niestety wilgoć, para w środku się zbiera i jest kicha. <clears throat> Drugi tak samo. Może podpowiecie, czy te szkła same można, znaczy można je wymienić, ale czy one są dobrej jakości, bo widziałem na znanym portalu aukcyjnym <clears throat> tam w jakiejś tam kwocie, co jakiejś takiej jeszcze normalnej. I teraz nie wiem, czy te same szkła wystarczą, czy nie. No wygląda to fatalnie, po prostu. <clears throat> Fatalnie to wygląda. Bardzo mi się nie podoba. No ale tak poza tym BMeczka się trzyma. Jakieś zarysowania ma. Gdzie nie gdzie. Środeczek też mam do delikatnego wysprzątania.
I będzie laleczka. Klimatyzacja działa bardzo fajnie. Tylko tutaj muszę poprawić wentylator, bo coś tu ociera, coś o obudowę, tam nie wiem, coś jest niespasowane, może było ruszane tam kiedyś i tak to jest właśnie. Z takimi autkami. Poza tym oleje są, płyny są, paliwa trochę mniej, ale jest. Pozdrowionka, trzymajta się, hej.